Dzień dobry, cześć, hej. Z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Dzisiaj mam okazję zaprezentować Państwu samochód oczywiście na sprzedaż, jak to u nas bywa, Dacia Duster wyprodukowaną w dwa tysiące czternastym roku. Pod maską mamy jeden dwa turbodoładowaną benzynę o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Przebieg tego egzemplarza to dziewięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Samochód w naprawdę solidnym stanie technicznym, jak i oczywiście wizualnym i jak na Dacie bardzo fajnie wyposażony oraz ma takich kilka małych akcentów typowo akcesoryjnych dodanych. Jeden z nich Państwo widzieli na początku, drugi z nich Państwo widzą w tym momencie. Na początku to oczywiście ten kangur na przednim zderzaku, a jeśli chodzi o kolejne akcesorium, to te chlapacze z napisem Duster, jak Państwo widzą za kołami przednimi, jak i tylnymi. Mamy tutaj czujniki parkowania, hak, światła L E D do jazdy dziennej, nawigację, podgrzewane fotele, tempomat, wielofunkcyjną skórzaną kierownicę, ale do tego za chwilkę sobie, moi drodzy, przejdziemy. Auto oczywiście osobiście przez nas sprowadzone z Niemiec. Jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. Doinwestowane auto, tak jak zawsze to u nas bywa, robimy szereg, zabieg, szar-, szereg zabiegów eksploatacyjnych po to, by Państwo, kupując już samochód, nie musieli w niego inwestować. I tak też było w tym przypadku. Mamy tutaj nowy olej w silniku, nowy filtr oleju powietrza oraz kabinowy, dodatkowo nowe świece zapłonowe. To wszystko po to, by Państwo po zakupie od razu mogli cieszyć się nowym, nowo nabytym samochodem. Jeśli chodzi o mankamenty, to jest to auto oczywiście używane, dwunastoletnie, więc takie muszą również być. Na chwilę zatrzymamy się jeszcze przy kołach. Mamy tutaj szesnastocalowe oryginalne alufelgi Daci na bardzo ładnych oponach wielosezonowych. Z przodu, jak i z tyłu te same opony. Jeśli chodzi o kwestie wizualne, zobaczcie, jak się to prezentuje. Delikatna obcierka na lusterku zewnętrznym od strony kierowcy. I w sumie taki największy chyba mankament to drzwi kierowcy. Tutaj ma, mają one taką delikatną rysę, e, z drobnym wgnieceniem. Bardzo ciężko będzie to Państwu pokazać. E, wyciągaliśmy tyle, ile się da metodą P D R. No, została tak naprawdę namiastka tego, e, ale od razu Wam Państwu o tym mówię. Lakier ogólnie bardzo zadbany. Zobaczcie, że ja odbijam się tutaj, e, jak od lustra w tym samochodzie. E, to by było na tyle, jeśli chodzi o taki mankament tego samochodu. Za chwilkę pokażę Wam jeszcze samochód cały dookoła. E, zobaczcie, mamy hak, czujniki parkowania. Bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Drobne, tutaj bardzo drobne rysy na tylnej klapie w tym miejscu. Be-, mega ciężko będzie to pokazać na wideo, aczkolwiek od razu Państwu o tym mówię. Poza tym, szczerze mówiąc, a jeszcze jeden jest mankament na drzwiach od strony pasażera.
E, jest to takie drobne wgniecenie w tym miejscu z dwoma małymi ryskami. O, to by było na tyle w aucie dwunastoletnim używanym, moi drodzy. Musimy brać to pod uwagę. Bardzo ładne relingi z napisem Duster i te właśnie srebrne e, takie nakładki dostawki, czyli na lusterkach, tutaj na progach u góry, e, na relingach, pod zderzakiem. Tutaj zobaczcie, również jest ten srebrny element. Tak samo z przodu, jak i z tyłu. Mamy tutaj oczywiście jeszcze halogeny dodatkowo z przodu. Tak jak powiedziałem, ta Dacia jest bardzo solidnie wyposażona, jak na Dacie nie przystało. Dacie zazwyczaj są w tym biedniejszym, uboższym wyposażeniu. Tutaj mamy naprawdę fajnie wyposażony egzemplarz. Wnętrze bardzo zadbane, czyste. Jedynie ten próg załadunkowy jest taki porysowany, jak widzicie, ale gwarantuję Wam, że jaką Dacię byście nie oglądali, czy to będzie Duster, Logan, e, Sandero, ten próg jest tutaj wyższy i tutaj zawsze każdy po nim rysuje. Bagażnik pokaźnych rozmiarów. Tutaj mamy jakiś schowek, mamy również podświetlenie bagażnika. Półka jest na swoim miejscu. Tutaj pod pokładem nie ma nic, koło zapasowe jest pod samochodem. I teraz czas przejść do wnętrza. Części pasażerskiej, skórzana tapicerka. Zobaczcie, boczki drzwi również wyglądają dobrze. Cztery elektryczne szyby mamy i to już jest tak naprawdę coś. Tak jak Wam mówiłem, Dacia nie słynie z jakiegoś super wyposażenia, a w tym egzemplarzu naprawdę tego wyposażenia mamy sporo. Zobaczcie z drugiej strony, jak to wygląda. Oczywiście pięcioosobowy samochód, podsufitka czysta, bez żadnych przetarć. Tutaj dywany, również wszystko wygląda świetnie. Tapicerka, drzwi od strony pasażera, oczywiście elektryczne szyby, wnęka na jakieś drobne przedmioty. Skórzany fotel, podgrzewany, zobaczcie, oczywiście w pełni sprawny, nigdzie nie jest wytarty, nie widać po nim żadnego zużycia. W tym miejscu możecie włączyć poduszkę powietrzną pasażera, gdy z przodu podróżuje z wami dziecko, tyłem do kierunku jazdy. Tutaj macie półkę na jakąś drobne, na jakieś drobne przedmioty. Schowek dosyć obszerny z podświetleniem. Mamy podłokietnik otwierany, jeśli się nie mylę, on jest dołożony dodatkowo akcesoryjnie. Otwierany podłokietnik, możecie go również schować, wyregulować pod siebie. I co, za chwilkę sobie przejdziemy do reszty wyposażenia w tym samochodzie. Auto jest w pełni sprawne, gotowe do jazdy. Tak jak Wam powiedziałem, nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Układ hamulcowy, układ napędowy ee, czy układ zawieszenia. Wszystko w jak najlepszym porządku. Jest to samochód typu wsiadać, jechać i od razu cieszyć się jazdą.
Zobaczcie na tapicerkę drzwi kierowcy. We wszystkich Daciach będziecie mieli również plastikowy element tutaj, a tutaj już jest włożony welurowy. E, właśnie w tej wersji wyposażenia bardzo ładnie to wygląda z takimi przeszyciami w trójkąty. Cztery elektryczne szyby do dyspozycji kierowcy, możliwość zablokowania tylnych szyb, żeby dzieci nam się nimi nie bawiły podczas jazdy. Tutaj wejście do tej przestrzeni wygląda właśnie tak. Fotel nie jest zniszczony i tak jak z tamtej strony, również z tej jest on podgrzewany. Przebieg tego egzemplarza, tak jak Państwu powiedziałem, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Zobaczcie, z prawej strony na manetce mamy obsługę komputera pokładowego, pokazujący między innymi średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć jeszcze na danym paliwie, liczniki dzienne i tak dalej. Jest po prostu, jest to po prostu rozbudowany komputer pokładowy. Kierownica niezużyta, wygląda perfekcyjnie, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Tutaj oczywiście włącznik świateł, czy to halogenów, czy świateł przeciwmgielnych z tyłu. Wszystko jest oczywiście w pełni sprawne, moi drodzy. Na zero świecą nam światła L E D do jazdy dziennej. Tutaj mamy przyciski ukryte, e, od tempomatu i limiteru, który włączamy w tym miejscu. Renault i Dacia zawsze ma te miejsce mega dziwne. Czemu by to nie mogło być, moi drodzy? Tutaj zobaczcie na kierownicy, tylko musicie kliknąć sobie tutaj. W tym momencie mamy limit i tutaj już sobie widzicie, regulujecie na przykład prędkość maksymalną, czy tempomat również możecie tutaj ustawiać bądź resetować. E, tutaj schowek, półka na drobne przedmioty, dwa wyloty powietrza, światła awaryjne, centralny zamek, możliwość zamknięcia, otwarcia samochodu od wewnątrz, nawigacja, e, cały ekran multimediów jest tutaj, moi drodzy, dotykowy. Mamy tutaj wejście U S B, wejście A U X oraz zestaw głośno mówiący Bluetooth. Wszystkie ustawienia, jak Państwo widzą, w języku polskim. Ekran działa bardzo fajnie, intuicyjnie. Jest to ekran taki typowo mocno dotykowy. To nie działa, zobaczcie, tak lekko, tylko naprawdę trzeba go lekko przycisnąć. No tak to wszystko. Nie, to nie jest ekran dotykowy, tylko naciskowy. Tak bym to po swojsku, moi drodzy, nazwał. Poniżej oczywiście może, mamy możliwość wyłączenia, pod, wyłączenia czujników parkowania, sygnalizacja zapięcia pasów, tempomat oraz limiter, to Wam pokazywałem. E, tutaj schodząc poniżej mamy panel nawiewów, zmiana, że tak powiem, prowadzenia powietrza, prędkość wentylatora, klimatyzacja włączona, wyłączona, oczywiście sprawna, podgrzewana tylna szyba, regulacja ciepło-zimno, obieg zewnętrzny, wewnętrzny. Dwa miejsca na napój, jakaś wnęka, nie wiem, dwa palce, zobaczcie, się tutaj mieszczą, może trzy, więc chyba na jakieś drobne monety. Tryb eko, którego w ogóle chyba bym nie używał. Wejście dwunastowoltowe zapalniczki, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Tutaj elektryczne lusterka sterowane są w tym miejscu i tak jak Wam mówiłem, tradycyjny manualny hamulec ręczny, podłokietnik, nawet wysuwany, zobaczcie. Więc spoko, na jakąś trasę, mimo że on jest jakości jakiejś, jakiej jest, jest taki dokładany, typowo akcesoryjny, to zobaczcie, wysuwany i naprawdę e, myślę, że przyjemnie byłoby na nim położyć e, rękę czy łokieć podczas dłuższej podróży.
Tak to się prezentuje, tak się prezentuje ten samochód we wnętrzu. Raz jeszcze chciałbym, żebyście zobaczyli to auto z zewnątrz. Nic nie mamy tutaj do ukrycia, jak, za, jak, jak zwykle. Od trzydziestu lat jesteśmy na rynku, trzydzieści lat handlujemy samochodami używanymi, głównie sprowadzonymi z Niemiec. Tak jak powiedziałem, jesteśmy transparentną firmą, tak więc zobaczcie, że nawet takie mankamenty pokazujemy Wam od razu. I dlaczego? Dlatego, że nie chcemy Państwa oszukiwać, nie chcemy oszukiwać naszych klientów, nie chcemy oszukiwać ludzi, którzy do nas przyjeżdżają, oglądają samochody. Często na ogłoszeniach zobaczycie tylko przepiękne zdjęcia, może nawet ładniejsze niż te moje. Aczkolwiek prawda i tak wyjdzie na miejscu. Często jedziecie setki kilometrów po wasz nowy, wymarzony samochód i na miejscu niestety okazuje się, że nie jest on aż tak idealny, jakby się to zdawało w ogłoszeniu, moi drodzy. Dlatego ja wychodzę do Was z taką propozycją. Chcę Wam pokazać wszystkie mankamenty, byście już bez wychodzenia z domu, nawet będąc w łóżku, oglądając ten film, mogli zdecydować, czy jest to samochód dla Was, czy spełnia Wasze oczekiwania, czy też nie. I zobaczcie, że w tym momencie bez tracenia czasu, czy Waszego, drodzy Państwo, czy mojego, już jesteście w stanie podjąć takową decyzję. Dacia Duster dwa tysiące czternasty rok, jeden dwa turbo benzyna, sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych z przebiegiem dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy kilometrów. Melduję, że jest już w naszej ofercie. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani takim samochodem, to serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Na wszystkie pytania oczywiście z chęcią Wam odpowiem, a jeśli potrzebujecie większej ilości informacji czy zdjęć poszczególnych wybranych przez siebie elementów, to służę Wam pomocą. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!